Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy w grę Trials Fusion. Jest to gra zrobiona przez Redlynx Studios. Oni też są odpowiedzialni za wszystkie inne gry z serii Trials, na przykład Trials HD albo Trials Evolution. Ja miałem zaszczyt grania we wszystkie trzy części. Dzisiaj miała premierę właśnie część Trials Fusion, która wyszła na PC 25 kwietnia. No, bez tego, bez owijania w bawełnę, polećmy sobie z right. Ja będę grał na kontrolerze, a nie na klawiaturze, bo mi tak wygodniej. Jestem przyzwyczajony z Xboxowego sterowania. Trening już przeszedłem. I zagramy sobie pierwszą mapkę, jaka jest dostępna. Na ramach pokazówki mówi dla was Piotrek. Trochę za późno to powiedziałem, no ale co tam mi szkodzi. Po prostu. To jest bardzo fajna gra i chciałbym ją wam przedstawić. Jak widzicie, kontrolujemy tutaj takim człowieczkiem na motorze, który dzięki mojej gałce, jakkolwiek by to głupio brzmiało, przemieszcza się do przodu i do tyłu i na triggerze mam przyspieszenie, na drugim triggerze mam jazdę do tyłu. Ja muszę trochę zwolnić. Ale to było głupie z mojej strony. A przynajmniej sobie odrobimy tym front flipem, który jest jakże piękny. Mnie troszkę musi się nudzić, no ale ja wam tylko pokazuję, jak wygląda ta gra na dniu jej premiery, no. Możecie sobie po prostu wyobrazić, że ona jest naprawdę jedną z lepszych gier, w jakie grałem do tej pory. Niestety nie mam internetu teraz podłączonego do komputera. Nie wiem z jakiego powodu do końca, ale tak właśnie skończyliśmy pierwszą trasę. I może teraz wyjdziemy sobie. Dostaliśmy złoto za tą trasę. Weźmy sobie Waterworks teraz. Trials Evolution to jest typowa gra. No, można powiedzieć, że powstała ona na bazie takich flashówek, w które niegdyś się grało. Właśnie z jakimś Elastomania na przykład. O, to jest akurat protoplasta Trials Elastomania. Bardzo fajna gra, jak ktoś nie grał nigdy, to polecam. Warto to. O Jezus Maria, nie, nie, nie. Jak będziecie się wkurzać, że ja cały wyścig powtarzam, to sorka, ale ja jestem takim człowiekiem, który jak czegoś nie zrobi na złoto, to nie zrobi tego w ogóle, no. Simple as that. Sorry za ten kursor, ale na razie nie mam przy sobie myszki.
I trudno mi jest tak trochę. I oj, już teraz nie popełniliśmy tego samego błędu, co poprzednim razem. O Jezu, sorka, przepraszam was za to. Można tą grę też porównać do gry Joe Danger, ale tam mamy bardziej kupione. Jezu, nubię teraz, nubię, przepraszam was za to. No, tą grę akurat na PC wydał Ubisoft. Jest to pierwsza tak futurystycznie stylizowana wersja Trialsów, bo wcześniejsze były bardziej takie w takiej konwencji błoto albo, nie wiem, drewno, ulice, normalne, wszystko takie codzienny staw. Trochę wypadłem w sprawy, no, po niegraniu przez dłuższy czas w Trialsy się wychodzi z lekkiej wprawy. A na szczęście mamy do dyspozycji dużo tras, a dużo tras też jest wykonywanych przez samych graczy, bo mamy tutaj zaimplementowany kreator tras własnych, no. Powtórzyłem chyba trasy po 5 razy. No co się dzieje? No ja nie mogę, no, poucinam to trochę, pewnie potem. Ale no, kontynuując mój monolog, Trials Evolution to jest na pewno gra, która spodoba się fanom dobrych zręcznościówek. Trzeba wiele skilla, żeby zdobyć wszystkie achievementy w tej grze, a jeszcze więcej, żeby przejść wszystkie trasy Extreme na złoto. Mamy tutaj podzielone akurat trasy na różne stopnie trudności. Extreme to są najtrudniejsze. No nie wiem, jak to tutaj wygląda, ale wcześniej właśnie tak było, że Extreme to był najtrudniejsze trasy. Były najtrudniejsze trasy. Dobra. Olać to już. Srebro, ale to później sobie poprawię. Dobra, obserwatorium. Mamy też różne rodzaje motorów, możemy sobie upgrade'ować naszego... Oczywiście tylko wizualnie. Motory dzielą się na klasy akurat typowo takie, że skillowe, jak na przykład większe przyspieszenie, ale cięższy motor, albo przyspieszenie bardzo małe, ale lekki motor, że lepiej wspina się na przykład pod górki, lepiej można ustawiać swojego ragdola właśnie na motorze. Dobra.
To było dziwne, no ale let's go with it. Po prostu sobie. Muzyczka też tam gra w tle. Jestem fanem z każdej części Trialsów. Jeszcze niestety nie mam tyle skilla, ile powinienem mieć, aby porządnie grać. Dobra. Jeszcze sobie pojedziemy za dwie trasy i myślę, że powinniście zrozumieć, na czym polega mniej więcej Trials. Cała seria Trials. Ubisoft włożył w to dość dużo cierpliwości, tak samo jak Red Lynx Studios. Na dniach chyba ma się pojawić wersja nawet Trialsów na smartfony, co też jest dość dużym zaskoczeniem, bo nigdy wcześniej nie było takiego czegoś. Znaczy, nigdy nie, wcześniej nie zaistniała sytuacja, w której pojawiłyby się Trialsy na smartfony. Dzięki czemu... No tak, no nie wiem, czy się już pojawiło, czy pojawi się dopiero. No ale cieszę się niezmiernie, że ta seria w końcu tak ładnie rozwija skrzydła. Od Trialsów HD, które były jedną z najlepiej sprzedających się gier arcade na Xboxie kiedykolwiek, po Trials Evolution, które przejęło ten właśnie tytuł, do Trials Fusion, które ukazało się na Xbox 360, Xbox One i o ile się nie mylę, PS4 też? Chyba tak. O, nowy event odblokowaliśmy. Dobra. Lećmy dalej. Za medale dostajemy expa i za expa dostajemy levele. I za te właśnie pieniądze tutaj w lewym rogu możemy sobie wykupywać części do swoich motorów, w sensie kolorystycznie i jako wygląd, części ubioru też dla swojego kierowcy. Myślę, że dobrze wam to wszystko tłumaczę. Trudno nie rozumieć tej gry. Jak na moje pierwsze wrażenia teraz po tych pierwszych trasach, to mi się bardzo osobiście podoba. No i widzicie właśnie, jak to się kończy, jak mówię, że mi się coś podoba i że chwalę się, że jak to ja nie jestem super w tej grze. No ale wracając do samej gry, widzicie ten futurystyczny design, który nie był obecny w poprzednich częściach, tak samo mówiłem już na początku. Bardzo mi to przypomina troszkę Far Cry'a Blood Dragon, niektóre elementy scenerii. Myślę, że to tekstury po prostu zapożyczono od Ubisoftu.
Nawet ten główny kierowca przypomina mi T-Rex Commando chyba się nazywał główny bohater tego Blood Dragona. Już nie pamiętam. Ale coś było z T-Rexem na pewno. Na padzie się tak wygodnie gra w tą grę, że to jest po prostu piękne. Myślę, że na tej trasie zakończymy naszą przygodę z Trials Fusion na ramach mojego kanału. Mówił dla was Piotrek z chorym gardłem. Żegnam się z wami. Siemanko!